Do naszego świata razem z Garym. Weźmiemy, zrobimy taki myczek, że nabierzemy do niego troszkę wody, wsypiemy to w taki sposób. To się i tak rozpuści.
To jest, patrz, clickbait. To jest zaś rybakiem.
To jest clickbait. Dobra.
Patrz, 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 patrz.
Really, really, really. Ale chociaż nie wyginają mu się w drugą stronę, tak jak wcześniej. Gary, zjedz ją. Zjedz ją, Garos.
Mamy skoczne konie. Willy Wonka właśnie przeskoczył nasz mały płot z wcześniejszych TikToków.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie idziemy na żaden spacer, wracaj. Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj zapraszam was w niesamowitą podróż do naszego świata razem z Garym. Gary, widzicie, się cieszy, idziemy sobie puścić koniki. Wcześniej jeszcze damy Arieli e, leki. Koniki bardzo chcą wyjść. No i co więcej, co więcej, moi drodzy. Zaraz będziecie wszystko widzieli, jaki i co, a ja idę do stajni. Okej. Jak widzicie, mam tutaj trochę owsa. Zmoczymy go troszeczkę, nie? Nie brałem za dużo, trochę kurczę, jakieś paprochy w tym owsie są, co to jest? No mniejsza. Weźmiemy, zrobimy taki myczek, że nabierzemy do niego troszkę wody. Nie, odsączymy. Tak, zrobimy puch, puch, puch. I teraz, żeby było wszystko dobrze widać, co ja będę z tym robił, mam gdzieś w kieszeni tableteczki. Dla ludzi powinno to być, że się niby robi w tym, w tych powłokach, ale no niestety koniowi inaczej nie możemy podać. Wsypiemy to w taki sposób. To się i tak rozpuści. No i co? I teraz podamy Arieli do jedzenia. Ariela już brała te leki, trochę jej pomogło, nie? Tak jakby jej minęło kiedyś. I teraz znowu, kurde, się to odnowiło, dlatego nie dokarmiamy jej za bardzo.
Mieliśmy dopiero zaczynać to gdzieś w lutym. Takie wezwać sobie panią weterynarz i w ogóle, ale no jak już mamy te... Nie, bo nie mogłem znaleźć drugiej części leków, nie? Co nam tam zostały jeszcze z tego, tego, bo nam połowa została. I po prostu jak jest, to po prostu jej to dam. Niech sobie zje i zobaczymy, może trochę się poprawi. I to chyba wszystko. Ariela kontynuuj swoje jedzonko, a zaraz Natalia przychodzi i zobaczycie dalszą część odcinka. Przyszliśmy na pastwisko Hiszpania, oczywiście w odwiedziny do mnie przyszła. Chciałem wam nagrać, jak księciuniu się bawi z szafirem, ale no niestety za późno wyciągnąłem kamerę i nie widać tego. Dębowały sobie, biegały tak ciach, ciach, ale się nie udało nagrać. Koniki jedzą sianko. <clears throat> A my co? Gdzie mamy tego konia, którego tutaj ja przyszedłem? Gdzieś zniknął. Ciekawe, gdzie ona jest. Po Walentynę sobie przyszedłem. Ale gdzie jest Walentyna? To jest taki wolny strzelec czasem, że kurde. A, już wiem, obok Natalii stoi. Ja pierdzielę. Nie widziałem jej. Dobra, idziemy do Natalii i wracamy. Bo zaraz wam opowiem, jaka jest akcja z Walentyną. Co będziemy <laughs> robili. Co, Natalia, porabiasz?
Drapię Willego.
Popatrz się tu w kamerę. No ale tak dobrze się popatrz.
Dzień dobry wszystkim.
Właśnie, nie przywitasz się, tylko tak. Musisz się tu do...
Z Willim.
Koniki troszeczkę jedzą sobie. Tutaj o, idą zobaczyć.
Tylko ci powiem, że te kopytka to tak... No nie jedz moich włosów, Willy.
Natalia przyjedzie raz na tydzień czasu i nawet e, nie wie, jak mają być kopyta wyglądać. I się rzuca, że źle wyglądają, a nie ma pojęcia.
To jest, patrz, clickbait. Stoję za źrebakiem.
To jest clickbait. Dobra.
Patrz, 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 patrz.
Willy, Willy, Willy.
Aż mi ręka boli.
Musisz go dobrze wdrapać. Co masz z tymi kopytami nie tak?
No nie.
No już mi powiedz.
Patrz ty. No, boi się ciebie.
No powiedz, co jest nie tak z kopytami niby?
Rosną bardzo w przód.
No wiesz, no tego nie wyciągniesz tak w tydzień czasu.
Tylko z rok czasu, jak on miał taką wadę.
Idzie zazdrośnik. Stańcie, chodź tu.
Ale chociaż nie wyginają mu się w drugą stronę, tak jak wcześniej. Tu już prawidłowe ko- górne kopyto już rośnie praktycznie tak jak trzeba. Pazur. Od połowy rośnie tak spoko. Najgorzej jest jeszcze to stare, no ale to mu nie urośnie w miesiąc czy tam dwa. Więc Natalia już niech nie opowiada nam głupot. Garyś czeka, więc się rozłącza. Co, Barbula, jesteś złośnik taki
Naczelny.
naczelny. Ej, w ogóle musimy ten...
Dziunia!
Bo filmik dzisiaj powstaje o tym, że będziemy zaczynać trenować tą Walentynę. Co ona taka zła?
Nie wiem, choruje pewnie.
Chodź, o, pokażemy Walentynę, konia, którego będziemy... Stwierdziłem, że tak dwa razy w tygodniu, trzy. Walentynę trzeba brać na lonżę. Natalii się pomysły z pracą zawsze nie podobają, jak ma coś robić. No ale niestety, takie życie. Nie, bo Walentynka trochę chuda. Tutaj zategowana jest, całe ma. No taka pod, podpadnięta. Już też starszy konik jest. I po źrebaku nam się troszeczkę tak wzięła i e, zaniedbała, dlatego też trzeba ją wziąć i trochę nadbudować. Co to by się tutaj stało? Ale masz grubą sierść. I myślę, że zaczniemy sobie, Walentyna, biegi twoje, bo ty niedobrze wyglądasz nam. A jesz za czterech, no ale już nie ten sam metabolizm, to już wiadomo, starszy koń. Więc zacznie się brać do pracy. <clears throat> Trening będzie wyglądał tak, że tak jak mówię, dwa, trzy razy w tygodniu po pół godziny będę ją lonżował. E, coś takiego. No to godzina w tygodniu będzie coś półtorej godziny, to nie jest dużo czasu. Więc myślę, że taki czas mogę wygospodarować sobie dla Walentynki. No i co? Pewnie duża intensywność musi być pracy podczas takiego lonżowania takiej Walentyny. Krótko, wie, najwięcej galopu, nie Natalia? U Walentyny. Praktycznie sam galop musi być. Najlepiej jeszcze z jakimiś później drągami jej dołożyć.
No.
Chodzi o to, żeby tak w krótkim czasie miała na przykład wyższe podskoczki i po prostu jak najbardziej angażowała te plecy, żeby się mogła nabudować, nie? Więc krótko, ale dosyć intensywnie.
Sprawdzimy coś.
No to sprawdźmy.
Bardzo mokro.
No i co ma się stać?
Idzie ktoś?
Nie, każdy cię olał.
Jak to?
No tak, to po prostu mają cię gdzieś konie. Czekaj, zrobimy clickbaitową miniaturę tylko z drugiej strony. Okejka.
Umarła na pastwisku.
Umarła na pastwisku. Zaraz, Natalia, się rozchorujesz i tyle będzie. O, pierwszy idzie gagatek, co, co się przywita.
Kto to idzie?
Garosław.
O.
Gary.
Gdzie on jest?
Siup. Gary, zjedz ją. Zjedz ją, Garosław.
To jest pies. Ojej.
Nasiądzie se tyłkiem zaraz na tobie i tyle będziesz mieć. <laughs>
Teraz śmierdzisz.
Gary, bo śmierdzisz podobno. Ogonkiem, ogonkiem, ogonkiem. I to wszystko. Kurde, wiatr zaczął wiać. Pobudka, dobra. Na tym odcinku ja idę jeszcze po Walentynę, póki jest widno. Zacznę dzisiaj ją. Pokażę wam, jak będzie wyglądał ten trening. Myślę, że dwa, trzy razy w tygodniu to maks po pół godziny. Bo więcej to mi się...
O. Nie ma co też za często, bo to też nie jest zdrowe.
Właśnie, i zrobimy tak, że chwilkę, po trochu, lepiej troszeczkę niż raz dużo. Bo później mi się odechce, jak będę e, musiał za bardzo dużo poświęcać czasu, a tyle to ciężko, nie mam tyle czasu, żeby go tak roztrwonić. Z Walentyny i tak nie zrobimy nie wiadomo czego. Trochę się jej poprawi, no bo ona już ma ile? dwadzieścia dwa lata?
dwadzieścia jeden.
Czy dwadzieścia jeden lat? No to wiecie, no to już
dwa tysiące dwa rocznik.
mm, nie ma czego wymagać. To nie jest taki pięcio- czy sześcioletni koń, że będzie wychodził i raz, dwa się poprawiał. Dobra, tutaj najgorzej, bo Arielce coś tam się w nogę stało. <clears throat> Nie wiemy za bardzo co. Ale miejmy nadzieję, że jej nic nie będzie. Kurde blade, jak widzicie, za mną wielka chmura. Z tej strony po prostu jest piękna pogoda. A z tej, jak widzicie, na chmurzysko. Mam nadzieję, że uda mi się wylądować Walentynkę, wyczyścić jej ogon. Chociaż na razie mam problemy z tym, aby ją złapać. No ale dobra, widzimy się już, mam nadzieję, przy stajni z Walentyną, jak nie zacznie padać, bo jak zacznie padać, to wszystkie te osiołki idą po prostu do stajni. Jak widzicie, jest z jednej strony super pogoda, a z drugiej beznadziejna.
Kurczę blade. Natalia, co tu się wydarzyło?
Mamy skoczne konie. Willy Wonka właśnie przeskoczył nasz mały płot z wcześniejszych TikToków.
No. Jednak ten płotek jest e, chyba za mały na tego konika. Nie wiem, jak to się stało, że on go przeskoczył. Nie powinien się nawet tak uczyć skakać tych płotów. No ale dobra, skoczył, stało się. Zaraz go weźmiemy stąd, bo e, za bardzo przeszkadza. Frędzel mały jeden.
A zaraz go Walentyna kopnie.
No, Walentyna sobie zaraz go odgoni. A my wracając do rzeczy, co będziemy robić? Tak jak mówiliśmy, Walentynkę bierzemy do pracy. Zaczniemy z nią dzisiaj pracować. Myślę, że nie będę tego nagrywał, bo wczorajsza... Wczoraj była lonża wrzucana, czy dzisiaj? No, w poprzednim filmik było o lonżowaniu, więc zrobię kiedyś taki oddzielny filmik o e, lonżowaniu Walentyny, bo to jest dosyć ciekawy przypadek, bo nie potrafi czego?
Galopować.
Galopować po kółku małym, a ten trening ma się składać tylko na galopie. Ciekawe, co to będzie, ciekawe. Dzisiaj myślę tak bardziej na rozruszanie, nie? Bo ona już trochę stoi. Na wakacjach trochę chodziła, po wakacjach może ze trzy razy, cztery była na lonży.
Kiedy dziewczyny ją lonżowały, co płot skoczyła.
No, Walentyna coś tam podskoczyła i to wszystko by się zakończyło na tym. I tak stoi sama sobie pozostawiona, zdziczała, nie mogłem jej złapać na tym pastwisku. Więc Walentyna, trzy, trzy razy w tygodniu zaczynamy z tobą w końcu działać. A na dzisiaj to co? To chyba wszystko. W następnym odcinku albo w następnym, na następny, na następny będzie dopiero pokazane, jak Walentynka pięknie nam pracuje. A teraz biorę ją i e, biorę się za czyszczenie. Ona przy czyszczeniu jest raczej grzeczna, tylko coś się dzisiaj pogoda jej nie służy, bo strasznie wietrzna jest i się strasznie boję.
Korzystając z tego, że Mikołaj bierze Walentynę na lonżę i Willy do nas przybiegł, trochę nauki chodzenia na kantarze i się zatrzymywania, bo niby to potrafią, ale wiecie, eh, trzeba pielęgnować to, żeby się nie zresetowały do zera. Tam Diuczek jak głupi biega. No i tak, idziemy, robimy parę kroczków, stój. A mi będą jajca z Walentyną, może wam pokażę później. Parę kroczków i staramy się, żeby się zatrzymał. Prrr. Jak się zatrzyma, to go drapiemy, drapiemy. I znowu. E, Willy, skup się na mnie, a nie na mamie. Dziki koniu. Muszę odłożyć kamerkę, bo z jedną ręką to nie narobię przy źrebaku. Pamiętajcie, że jak pracujecie z koniem, to żeby być na wysokości jego łopatki, bo wtedy na nas nie naskoczy. Chodź, Willy.
Idziemy tu do rogu. Tam patrzcie, Walentynka sobie biega. Kłusak jeden. A my zostawiamy tutaj kamerę. Zobaczymy.
Czy się wszystko ładnie nagrywa? Nagrywa się elegancko. Moi drodzy, jak wrażenia po naszej lonży? E, Walentyna. Jestem zachwycony po prostu. Bardzo ładnie chodzi. Jedyne co to się usztywnia, ale myślę to dwa tygodnie jej minie. I nie wiem co jest, ale ta właśnie ta lewa noga jest u niej dużo gorsza. Lewa strona w ogóle cała jest tak jakby dużo gorsza.
Tak. Tak.
I trzeba nad lewą stroną bardziej musimy pracować, nie? A tutaj Natalia zabiegi pielęgnacyjne u
Ja.
Williama preferuje. Popatrzcie, pierwsze przycinki grzywy były.
Nie było przycinek, był zaczes na jedną stronę.
Nie? Aha, myślałem, że coś przycinałaś, bo chciałaś nożyczki.
O, stąd będziesz miał przedziałek na prawą stronę.
No, William, William, szapoba. Ogonek wyczesany, oliwka nałożona.
Nawet na chrapki.
Tak można żyć.
Jeszcze kopytka. Zobaczycie, jak daje kopytka.
Zademonstruj. Czy ktoś idzie, czy to któryś koń sobie otworzył boks? No dobra, już nic nie zrobimy z tym.
Pokaż kopytko jedno.
Ale chyba jakiś koń, uważaj.
Nie gryź, mały.
Da ładnie nóżkę. Walentyna, nie możesz tak. O. Nie możesz tak, Walentyna.
No, to tylniej to jest trochę...
Nagrywanie z końmi to jednak jest ciężka sprawa.
No, ale stań po polsku.
No to za piętkę trzeba go złapać i... Nawet nie.
A, nie chcę, bo brudne strasznie.
Aha, co ja brudny jest, dobra.
No dobra, to drugie też daje ładnie. Nie ma co nagrywać.
Okej, to co? Natalia, żegnamy się teraz już na poważnie.
Tak, papa, po raz kolejny. O, księciuniu, na pewno komuś wyżar.
Zapraszamy do subskrypcji. Zapraszamy do subskrypcji. Księciuniu nam wbił do boksu, zaraz muszę sprawdzić do którego. I lajkowania, komentowania i siemaneczko S M, ojniejcie całe życie.